Cześć kochani, to jednak przyszliście, to zapraszam Was do naszego mieszkania. Właściwie nie naszego, wynajmujemy je. Słuchajcie kochani, dziś chciałabym Wam pokazać mieszkanie, w którym mieszkam wraz z Patrykiem. Musicie wiedzieć, że ja przez 3 lata mieszkałam w akademiku i tak jak mówiłam w poprzednim filmie, nienawidziłam go z całego serca, więc kilka miesięcy temu podjęliśmy z Patrykiem decyzję, że zamieszkamy razem. Szukaliśmy mieszkania i znaleźliśmy to niedrogie, nieduże, bardzo nam się podoba, więc teraz chciałabym je Wam pokazać. Ale pamiętajcie, że jak przychodzi się do kogoś do mieszkania, no to trzeba zostawić prezent. I Waszym prezentem dla nas niech będą łapki w górę, więc liczę na łapki i zapraszam Was do mojego mieszkania. Zacznę może od pokazania Wam kuchni. Jak widzicie, kuchnia jest maciupeńka, zresztą mieszkają tu tylko dwie osoby, więc większa jest nam niepotrzebna. I do tego kuchnia jest połączona z takim niby salonikiem, więc teraz przejdę do pokazania Wam poszczególnych rzeczy. Tak wygląda cała kuchnia. Widzicie, jest malusieńka. Stół, nie mam pojęcia skąd jest, bo wynajmuję to mieszkanie, już tutaj był. Krzesła, z tego co wiem, są z Ikei i kosztowały chyba 20 zł. Parapet, tutaj moje zdjęcie moje i Patryka. Jakieś ozdoby, kaktus. Kaktus musi być, bo ja nie mam serca do kwiatów, nie mam do nich ręki i po prostu bym zapominała o podlewaniu. Lodóweczka, też taka malutka, na niej mam magnesy. Chcę zbierać magnesy z różnych fajnych miejsc. Na razie nie byłam w dużej ilości różnych fajnych miejsc. Takie kartki na magnesie, które służą do zapisywania listy zakupów. Nic jeszcze nigdy na nich nie zapisałam. Tutaj mamy takie blaty, tu moja woda, tu jakiś papier, moje płatki, blender. Tutaj kupione z Pepco takie pojemniki. Zestaw tych trzech pojemników kosztował chyba 10 zł. Kuchenka, nic ciekawego. Tutaj taka rączka, również kupiona w Pepco. Dużo rzeczy w ogóle kupiłam w Pepco. Oczywiście toster, ja bardzo lubię tosty, szczególnie z jakiegoś ciemnego chlebka. Pojemnik z Ikei, to też na tosty. Czajnik dostałam od mamy. Zlew, nic ciekawego, pomidory. I to wszystko. Tak wygląda cała kuchnia, widzicie? Nic specjalnego, ale wydaje mi się, że jest całkiem przyjemna. Teraz przechodzimy do mojej zdecydowanie ulubionej części tego mieszkania, czyli do takiego saloniku. Kanapa, jest to kanapa z Ikei, ja również jej nie kupowałam, już tutaj była. Stoliczek Ikea, mój komputer, ja mam laptopa, Patryk ma komputer stacjonarny. Taki lampion, także Ikea. Obraz, jak możecie się spodziewać, Ikea. Cotton Balls, chyba kupione w Leroy Merlin, ale nie jestem pewna. I moje ukochane rose gold poduszki są po prostu piękne i kupiłam je na promocji w Black Red White. Są cudowne, były jeszcze czarne, ale te rose gold, kochani, to jest zdecydowanie moja ulubiona część tego mieszkania. Tu znajduje się kąt Patryka, jego komputer, jego biurko. Słuchajcie, biurka szukaliśmy jak najtańszego i kupiliśmy takie z Ikei za 70 zł.
Nie mamy jeszcze krzesła, więc na razie podbieramy krzesła z kuchni. Kolejnym pomieszczeniem jest przedpokój. Jedynym przedmiotem, który tutaj dokupiliśmy, to jest taki śliczny rose gold obraz z Leroya. Wybaczcie, ja tego nie powtórzę. Leroy Merlin. Leroy Merlin, udało mi się. Taki piękny, takie cudne rose gold listki. Mój krzyżek z pierwszej komunii świętej. I to tyle. To co? Idziemy do sypialni. Sypialnia jest również bardzo prosta. Jak widzicie, jest urządzona cała na biało. Biała pościel, biały dywanik. Tutaj jeszcze taka nie do końca wypełniona szafka, puste półki, ale na pewno je zapełnimy. Jeszcze nie mamy zbyt dużej ilości rzeczy. Na parapecie świeczka z Leroya. Tutaj taki pojemniczek, jeszcze nie wiem na coś, kupiony w Zara Home. Taka masa perłowa i oczywiście kaktus. W sypialni znajduje się też toaletka. Jest to tam i nie ukrywam, że to również jest jedna z moich ulubionych części tego mieszkania, dlatego że całkiem fajnie ją urządziłam, tak niedrogo, ale z drugiej strony jest bardzo ładna. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda moja toaletka, to koniecznie wpadajcie na Snapa. Już tam w tym momencie dostępne są filmiki i pokazuję w nich, jakie dokładnie mam kosmetyki, jakie pędzle, omawiam, jakie są moje ulubione, jakich nie polecam. Jest cała moja pielęgnacja, sposoby, jak w fajny i niedrogi sposób urządzić swoją toaletkę. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, to wpadajcie na Snapchata, a my idziemy zwiedzać dalej. Chyba najnudniejszym pomieszczeniem z tego całego mieszkania jest garderoba. Właściwie to tak szumnie brzmi, bo tak naprawdę to jest taka kanciapa. Tutaj znajduje się wszystko, co nie mieści się w dalszej części mieszkania, jakieś ubrania, jeszcze nie wszystkie zwiezione. Po prostu jeżeli mamy coś gdzieś wrzucić, to ląduje tutaj. I już ostatnim pomieszczeniem, również bardzo prosto urządzonym, jest łazienka. Tutaj znajduje się kosz na brudne ubrania z Pepco. Tutaj kapcie do prania. Tutaj mamy umywalkę, pojemniki z Ikei, jakieś kosmetyki, wózeczek również na jakieś tam kosmetyki, głupoty, pralka, nic ciekawego, mata kupiona w Pepco, żeby nie było tak nudno, kibelek, chemia. Chemię włożyłam do takiego plastikowego pojemnika, żeby to jakoś wyglądało. I ostatnia część to prysznic, zasłona z prysznica kupiona w Ikei. I to tyle. Cała łazienka. Więc tak, dziękuję Wam za to wspólne zwiedzanie. Pamiętajcie o prezencie dla nas, łapki w górę, o subskrybowaniu kanału, o wpadaniu na moje media społecznościowe. Koniecznie zajrzyjcie na Snapchata, żeby zobaczyć, jak dokładnie wygląda moja toaletka. I co? Ja już się z Wami żegnam. To pa, pa! Do zobaczenia!